Piszą, że na tej diecie można chudnąć, nawet jeśli je się to, co się lubi, tylko wystarczy trzymać się okna żywieniowego i nie jeść przez te 16 godzin. Więc ja też to zastosuję u siebie i sprawdzę, czy schudnę. Jajecznica z boczkiem, parówki, dżem truskawkowy, chlebek. No. Jeszcze tu mam ochotę na bułę z dżemem. Też tak macie ochotę jeść wszystko, jak jesteście głodne? Bo ja tak. 14. Kawa i coś słodkiego do kawy.
Największym problemem postu przerywanego jest to, że ludziom powszechnie się wydaje, że mogą wtedy jeść absolutnie wszystko, co by chcieli, czyli i słodycze, i fast foody. I jest to bardzo duży błąd. W tym czasie, kiedy przechodzimy na te posty, nasza dieta powinna być jak najlepsza, jak najzdrowsza i jak najmniej przetworzona. Jak będziemy jedli wszystko to, co jest złe, to nie dość, że nie schudniemy albo schudniemy bardzo mało, to może być to groźne dla naszego zdrowia.
Mój obiad. I będę dzisiaj jadła kotleta mielonego, ziemniaki i marchewka z groszkiem. Była jeszcze zupa ogórkowa, ale byłam tak głodna, że ona już jest dawno w moim brzuchu. Słuchajcie, dzisiaj już jest trochę lepiej niż wczoraj. Jeść to, co naprawdę się lubi, no to jednak jest różnica. A na deser mam budyń. Sama go zrobiłam, <laughs> trochę przyhajczyłam, ale spoko i taki zjem. Budyń po mielonym to jednak dobra rzecz. Powiem Wam szczerze, że w sumie nie umieram z głodu aż tak bardzo, bo zjadłam przyzwoity obiad, ale jak mam pościć jutro do południa, no to wolę zrobić sobie porządne zapasy w moim brzuchu. Jem makaron, mój ulubiony, świderki oczywiście. Do tego jest kurczak, szybko go podsmażyłam na patelni, dodałam do niego pomidory z puszki. Całość posypałam sobie parmezanem i bazylią. O. Zjem do ostatniej kluski. No, kolacja zjedzona, więc mogę pościć do południa.